Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wróżka Fortuna kłania się dzisiaj, moi drodzy, horoskop tutaj tygodniowy Baran, Lew, Strzelec od szóstego, moi drodzy, do dwunastego listopada oczywiście. Zaczynamy od barana. Karty tarota, karty klasyczne, wyjaśniające. Także zaczynamy, moi drodzy, od baranka. Dobrze. Zobaczmy, co dla barana w tym tygodniu. Jaki to będzie tydzień? Myślę, że ciekawy, powoli do przodu. Poniedziałek, moje drogie barany, bardzo dynamicznie. Tutaj może być jakieś zebranie w pracy, dużo osób dominujących albo też takie zdarzenia pewne, które właśnie mają szansę, że pójdziecie dalej, także pójdziecie wyżej. Bardzo dobry poniedziałek. Może być rozmowa z szefem, z lekarzem, która przynosi efekty. We wtorek nowe plany, nowe pomysły i wiadomości do Was przychodzą. Nie będzie nudno, macie plan na ten dzień i będziecie działać. W środę również jest dobra współpraca i bardzo dużo zajęć. Może być jakieś szkolenie dodatkowe, ale oczywiście też będziecie, moi drodzy, rozrywani. Tu na pewno będziecie pracowici w środę. W czwartek mężczyzna, król monet, znaki ziemskie przede wszystkim, ale też skupmy się na cechach króla monet. Ten czwartek będzie na pewno utrzymany w dyscyplinie i porządku. I oczywiście tu się pojawia osoba, która daje szansę. Możliwe, że w finansach uzyskamy poprawę. Bardzo prawdopodobne. W piątek, moi drodzy, jest wahanie co do podróży, co do działań dalszych, życiowych, co do pracy. No, trzeba się zastanowić. I w sobotę też jest dużo wahania. Nie wiem, nad czym się będziecie zastanawiać w sobotę również, czy coś kupować, czy coś sprzedawać, może oferta jakiejś pracy przyjdzie do Was. Choć powiem szczerze, że bardziej tutaj na wydawanie. W sobotę baran może dużo wydać, a w niedzielę właśnie widać, że będzie ograniczenie finansowe, będzie żałowanie tego, że popłynął finansowo baran, tak, w sobotę.
I w niedzielę także tutaj będziecie troszeczkę rozczarowani tym i może być Wam z tego powodu smutno, że za dużo pieniędzy wydaliście. Albo może być też tak, że będzie Wam coś dokuczało zdrowotnie, bo w tym tygodniu oczywiście kości e, mogą dokuczać, podwójne narządy, ale też głowa, bóle głowy i problemy z odpornością. Uważajcie na siebie oraz na układ pokarmowy, szczególnie jelita się zaznaczają. Karty klasyczne, co mówią, kochani? Mogą być jakieś drobne komplikacje w tym tygodniu. Możecie zmienić plany, tak, co do y, czegoś nowego, bo tutaj y, chcecie coś zmienić i nowe plany, które będziecie sobie y, zakładać, no zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, ale pamiętajcie o tym, że czeka Was mimo wszystko tych perturbacji, problemów, czeka Was spełnienie finansowe, tylko że też może być tak właśnie, jak Tarot pokazał, że pieniądze mogą się pojawić i mogą być natychmiast y, zablokowane, wydane. Także uważajcie na wydatki. No dobrze, to tyle dla barana i teraz przechodzimy do lwa. Od szóstego do dwunastego listopada oczywiście. Zobaczymy, co u lwa, jak to się wszystko tutaj potoczy. Dużo, dużo nowości. O, proszę bardzo, trzy pazie. Dobrze, zacznijmy. Dużo spraw, moi drodzy, się tutaj pokazuje od poniedziałku, szczególnie związanych z finansami, z jakimś szkoleniem. Może gdzieś będziecie coś robić, nie wiem, albo nauczać się będziecie gdzieś na uczelni, albo będziecie jakiś kurs mieli, staż w pracy. Tu się zaczyna coś nowego i na pewno też jakieś wydatki drobne w poniedziałek. We wtorek też są nowe początki w każdej sferze życia, nowa rozmowa, nowe pomysły, nowe plany przychodzą do Was. Karta Maga nie lubi ograniczeń, bo jest dużo, moi drodzy, spraw, które wychodzą korzystnie, na plus, bo Wy macie pomysł i wcielacie w życie i też, moi drodzy, właśnie będzie to widać w środę najbardziej, że sukces jest u Waszych stóp, jest nowy projekt. Karta Świata mówi o sukcesie w nowym projekcie. Jesteście szczęśliwi tam, gdzie jesteście. Może będziecie planować jakiś wyjazd też za granicę.
W czwartek, kochani, as mieczy, nowy początek, odcinacie się od starych spraw niepotrzebnych. Tutaj też mogą być jakieś rozmowy, podpisywanie dokumentów, umów w czwartek. Ważny tydzień. W piątek trochę będziecie chcieli odpocząć od wszystkiego, zajmiecie się jakąś sprawą jedną, może będziecie szukać czegoś w internecie dla siebie. Piątek bardzo ważny jest w zasadzie, aby, moi drodzy, trochę się też odciąć, zrelaksować, ale nie obawiać się. Pamiętajcie o tym, nie obawiajcie się, tylko działajcie, bo będziecie może przygotowywać się do czegoś. Widać tutaj w sobotę różne plany, wiadomości dla Was. Fajnie, powoli, ale skutecznie ruszacie z planami. I oczywiście gdzieś będziecie się przemieszczać, jakieś spotkania z kolegami, z koleżankami i w niedzielę również. Odwiedziny kogoś z przeszłości, fajne jakieś niespodzianki, prezenty dla Was. No, wszystko dobre. Nie ma tutaj nic złego w tym tygodniu. Możliwe tylko, moi drodzy, zdrowotnie uważajcie na jakiś kaszel. Układ oddechowy się pokazuje, sprawy związane z gardłem, z odpornością ogólnie i troszkę układ pokarmowy też. Także uważajcie na przeziębienia i różnego rodzaju zatrucia. Tutaj będziecie, moi kochani, otrzymywać różnego rodzaju wiadomości w tym tygodniu. Zmiany na lepsze. Tu się pokazuje zakończenie pewnych trudnych spraw, ale na zdrowie uważajcie, bo może być troszeczkę pogorszenie w zdrówku. Także uwaga na to. Też mówiłam właśnie w tarocie. To samo wychodziło. Dziękuję za uwagę i przechodzimy do Strzelca. Strzelec. Od szóstego do dwunastego listopada. Także zaczynamy. Co tutaj się pokaże u Strzelca? Jaki to będzie tydzień? Na pewno pracowity. Dużo osób koło Was również. Poniedziałek trochę będziecie się czuć tak jak gdyby zablokowani, liczycie tylko na siebie, zamknięci gdzieś i oczywiście może niedostrzeżeni. Też jeśli będziecie coś planować, możecie przełożyć w tym dniu. Choć nie zawsze tak jest, ale ta siódemka buław mówi o zamknięciu pewnych spraw, czy pewnych instytucji nawet, że jest niemożność załatwienia czegoś.
Ale we wtorek już ruszycie do pracy, z kopyta, zaczniecie działać, że tak powiem, ostro i cieszyć się, planować yy, życie, planować sprawy zawodowe, wszystko jest yy, dla Was. Niektórzy nawet otrzymają jakieś informacje o finansach. Yy, W środę, kochani, jest karta gwiazdy, jest nadzieja, jest optymizm, ale też trochę iluzji, tak? Tutaj może się spełnić wasze jakieś marzenie, ale też możecie dużo marzyć o sferze uczuć, o sferze zawodowej. Także marzenia na pewno są, a czy się u każdego spełnią, to myślę, że w jakiejś części na pewno tak. W czwartek y, uwaga na y, sprawy konfliktowe, relacje, konkurencje w pracy. No, ktoś może być nieszczery i fałszywy. Dużo osób wtrącać się może do Was. I po takim czwartku trochę burzliwym, ja Wam powiem też, piątek jest podejście do życia z dystansem, odpoczynek i relaks. Mogą to być różnego rodzaju, moi drodzy, przemyślenia. Albo też zdrowotnie jakieś sprawy związane z nogami, ze stanami zapalnymi. Ja za chwilkę jeszcze dopowiem. W sobotę będzie już lepsza energia, bo ta dziesiątka monet mówi o dobrych finansach, rodzinie, spotkaniach rodzinnych, rozmowach. I niedziela również bardzo dynamiczna, spotkanie z mężczyzną, możliwe, że rodzinnym, bardzo dynamicznym i oczywiście wspólne rozmowy albo też dla niektórych, moi drodzy, jakieś zaproszenia na randki. Tu jest duża szansa na mm, jakieś dyskusje, tylko że te dyskusje w tym tygodniu właśnie e, mogą zakończyć się e, no, sporem. W zdrowiu drobne przeziębienia, problemy z odpornością. Mm, uważajcie na nogi i na ręce, na stany zapalne wokół tych narządów. Dobrze, moi drodzy, tutaj młody mężczyzna, być może, że to jest mężczyzna z waszej rodziny, pokazuje się, że może mieć trochę nieszczere intencje, mogą być plotki, może być jakieś rozdrażnienie, ale czeka Was dostatek finansowy mimo tych problemów, które przysporzy właśnie mężczyzna młody. I też mówię, że on może być z rodziny. I tutaj też, kochani, powiem Wam szczerze, że Już odchodzi taki czas, że będziesz czuć się samotnie, bo tutaj ktoś pojawi się nowy w Twoim życiu, kto troszeczkę, mówiłam o randce, kto troszeczkę narobi takiego zamieszania, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę, pozdrawiam i życzę wspaniałości w tym tygodniu. Nie tylko w tym tygodniu, ale głównie tutaj chodzi nam o ten tydzień, żeby się skupić na dobrych energiach. Dziękuję, do usłyszenia.